Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Wojny Krwi. Jesteśmy obecnie na ziemiach Caldwella, któremu chyba się zalęgły paskudne wilkołaki, z tego co widzę. No i myślę, że wypadałoby pomóc im się stąd jednak wynieść. Także dobry początek, mamy wilkołaka do poskromienia. I to jest zwykła bitwa. Kurczę. To naprawdę mocno liczę, że to będzie bitwa. Dlaczego cię wymieniłem? Ach, no nic. Jak chciałem powiedzieć, liczę, że to będzie bitwa i liczę w sumie łatwiejsza. Pamiętam moje pierwsze podejście do tej bitwy na samym początku i to się dla mnie zbyt dobrze nie skończyło niestety. Akurat tą bitwę traktuję jako jedną z trudniejszych
Im są więksi, tym łatwiej trafić.
w całej grze, bo to są no po prostu przeklęte. A nie dość, że są przeklęte, są jeszcze bardzo silne. I niestety musimy jakoś sobie dać radę. A to będzie już poważne wyzwanie. Wilki biją za dwa, no fajnie. To sami już widzicie, jaki jest problem, wytrzymałość i pojawianie się wilków niestety. Dobra, adeptka. Aj, nie tutaj, Werblista. Osłabmy sobie ich trochę. Szkoda, że oni nie mają zemsty.
Łap!
Proszę, on jeszcze leczy. I dostaliśmy nasze ognie na nasz własny rząd. Kurczę, co tu robić?
Dla przyjaciela wszystko.
Myślę, że zaatakujemy tego wilkołaka i przesuńmy ich sobie. A przynajmniej, no, jego. Okej. Hajdawer ledwo się trzyma.
Hmm, to chyba nie powinno dymić.
I mamy sąsiadło Beckera na szczęście. Najsłabszy u nas, najsilniejszy u nich. Więc to nam nieco ułatwi robotę. Weźmy sobie kotołaka i pasujmy to.
To jest chyba moja druga najbardziej znienawidzona bitwa, jeśli chodzi o wojny krwi. Najbardziej znienawidzona jest dopiero przed nami jeszcze, więc ją zobaczycie. To to na spokojnie, ale jeszcze musicie być trochę, trochę no cierpliwi.
A już zaczynało się robić nudno.
Okej, Ulfhedin. Bardzo silny wilkołak. Ale chyba tylko jeden jest. Hmm, mogliśmy dobrać o wiele lepiej. I teraz puścimy sobie na samym początku yy, wilczy dół po prostu. Tylko myślę, czy wilczy dół lepiej na tył, czy naprzód. Bo to jednak zawsze trzy punkty obrażeń. Puśćmy na tył może. Przesuń go wilkołaka. Koniec tury. Chcę tego alfę u siebie. W ten sposób wilki nie będą mogły się pojawiać w stali. Kolejny dół. O proszę. Czy go jemu podkradł? Jak to z tym jest? Tu się pozytywnie skoczyłem akurat. Tą dwójkę przesuń. Koniec. I to wygląda, że te wilkołaki się pojawiają na polu bitwy. No i tak musi być. Dobra, werblista.
Marnuje się w wojsku.
Ostrzał. I koniec tury. Poleczy wszystkie jednostki jeszcze. Oj, oj, oj.
Wskaż mi cel.
Hmm. Ten wilk będzie twoim celem. Jest ogień.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Dobra. Gdzie jest ta Isbel? To by się bardzo mocno przydała. No, ale niestety nie ma jej, więc... Obyśmy sobie tu dali radę sami.
Kusznik.
Arbalest, na twój rozkaz.
Na tego wilka. Chociaż stracą pancerz. Jasne, może będą uleczeni, ale nie powinni mieć pancerza. Trofeum na Ulfhedina. Czemu nie mogę? Do tego wilkołaka na piętnastce poproszę. Nie wiem, to kwestia pancerza? Nie sądzę. Okej, puśćmy teraz petardę. Już lepszego my tu mieć nie będziemy chyba. I pójdzie za chwilę werblista. Może on coś zrobi. A przynajmniej na to mocno liczę.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Przesuń ich mewę. I co z werblistą? A no można. Tylko że kusznik musi tu iść, bo nie ma już miejsca.
Pancerz ich nie uratuje.
O, a trapa. Znowu na werblistę. Puśćmy go tutaj na pierwszy rząd.
W kółko to samo.
Koniec. I co ty mi wyciągniesz? Kolejny werblista, no dobra.
Marnuje się w wojsku.
Miot, procarz. Chciałem powiedzieć, że miotacz, ale to nie ta jednostka oczywiście. Okej, chyba to wygraliśmy. Spasujmy. No proszę, kolejna bitwa wygrana przeze mnie za pierwszym razem. I to po raz pierwszy. No to jest niby mała rzecz, a, a jednak. Mamy dół. No i pochowajmy ich godnie, zasługują jakby nie było. Okej, teraz powinniśmy tutaj się udać. A te garnizony zrobimy przy okazji. W sensie, no jak już tutaj sobie wszystko ładnie wyczyścimy. Kto wie, co tu znajdziemy, może będą fragmenty kart, może jakieś inne mapy. A i w sumie dalej myślę, gdzie tutaj może być ta mapa jedna z drugą do zgadnięcia. Tu właśnie za bardzo pojęcia nie mam, będę musiał poszperać. O proszę, tu jest skrzynka.
sto osiemdziesiąt. To była jakaś mapa? Mapa wieśniaczki. No i to się w sumie zgadza. To tutaj no, dodatkowe dwieście, jak najbardziej tak. A co mamy w tym zamku? Pomówmy.
Widząc na horyzoncie zarys twierdzy Maloebon, Meve spochmurniała. Na wieżach nie powiewały co prawda sztandary ze złotym słońcem, ale to wcale nie oznaczało, że obsada zamku jej sprzyja. Maloebon należało bowiem do Obertów, arystokratów skłóconych z rodem Meve i z nią samą.
Spójrz na mury, Reinhard.
Powiedziała Meve, zadzierając głowę.
Pełno balist. Stoją i zbierają kurz, podczas gdy wokół toczy się wojna.
Może Obertowie udzielą ci pomocy.
Odparł Reinhard.
Prawda, w przeszłości się ścieraliście, ale może teraz, w obliczu wspólnego wroga.
Wroga?
Prychnęła królowa.
Oni otworzyli przed Nilfgaardem bramy, sprzyjali Caldwellowi.
Sprzyjali mi, matko.
Powiedział Willem.
I wiem, że podzielają moje rozczarowanie postępowaniem generała Ebdachiego. Kiedy zobaczą, że przeszedłem na twoją stronę, może zapomną o starych urazach.
Ach, czego się nie robi dla dobra ojczyzny.
Westchnęła Meve.
Niech będzie. Reinhard, wyślij do twierdzy posłańca. Niech przekaże Obertom, że królowa chce z nimi rozmawiać.
Chwilę później otworzyły się okute żelazem bramy. Meve wjechała na brukowany dziedziniec, gdzie powitała ją margrabini Greta, głowa rodu. Chociaż powitała to nie jest chyba odpowiednie słowo. Staruszka skinęła jedynie głową. Nieznacznie.
W czym mogę ci pomóc, Meve?
W wojnie, moja droga. Tej, która toczy się tuż za murami twojego zamku.
Greta uśmiechnęła się pod nosem i splotła kruche, pokryte pierścieniami dłonie.
Obawiam się, że to niemożliwe.
Świętym obowiązkiem wasala jest służyć seniorowi wsparciem.
A moim seniorem jest jego wysokość Willem.
Odparła spokojnie Greta. Słysząc swe imię, Willem wyszedł przed szereg.
Przykładam się do prośby matki.
Rzekł książę.
Próbowaliśmy układać się z cesarstwem. Zaufaliśmy obietnicom generała Ebdachiego. A ten je łamał jedna po drugiej.
Margrabini Greta spuściła wzrok.
Obertom przecież też zabrano ziemię. Też wywieziono poddanych.
Nie możemy dłużej ustępować. Musimy uderzyć. Razem, z całą mocą. Tylko wówczas możemy mieć nadzieję na wygraną.
Ja jej nie mam.
Odpowiedziała szeptem szlachcianka.
Widziałam z wieży, jak maszerują wojska czarnych. Nieprzebrane morze. Ale masz rację, wasza wysokość. Kiedyś trzeba powiedzieć dość, nawet jeśli to będą nasze ostatnie słowa.
Willem ujął kruche dłonie margrabini i ukłonił się.
Dziękuję. W imieniu swoim, matki i całego kraju.
Meve opuszczała twierdzę Maloebon, wzmocniona wojskami Obertów i podbudowana postawą Willema. Jeśli wcześniej miała wątpliwości, przebaczając synowi zdradę, teraz nabrała przekonania, że postąpiła słusznie.
No i proszę, dostaliśmy balistę w, jako wyraz wsparcia, powiedzmy sobie, w ten sposób od hrabiny. Zobaczmy, co robi. Może, może będzie warto ją do armii wziąć. Jeszcze plus siedemset sztuk złota? O kurczę, no to nie powiem. Naprawdę im zależy, żebyśmy poradzili sobie z armią przeciwnika. A tu jeszcze nie spojrzeliśmy, co robi Willem, jaką ma umiejętność. Ale jako że to są te same jed- są jednostki o takiej samej sile, ja raczej z niego nie korzystam, jednak okej, mogę go wstawić od armii, nie ma problemu. Tylko że no... Szczerze, to nie jest to jakiś mój ulubiony wybór, mój pik, któremu bym naprawdę wiele zawdzięczał, czy, czy coś. Jeszcze szukam tego trebusza. Go nie widzę. W takiej sytuacji mam to wyszukiwarkę. Wzmocniony. Czy to było to? Wzmocniona balista? Chyba tak. Nawet dobrze nie spojrzałem na obrazek na karcie, ale to musi być to w tym układzie. No dobra. Najwyraźniej hrabina uznała, że wróg mojego wroga, a jeszcze senior, no to tym bardziej pomogą. No to, no to czemu by nie pomóc? To akurat no cieszy mnie postawa tego rodu. O Roberon bodajże. Zwłaszcza, że Meve myślę, że była mocno sceptycznie nastawiona co do nich.
A tak to na całe szczęście udało się z tego coś sensownego ukręcić. O, już tak źle nie jest. Proszę, proszę, tutaj też coś mamy. Jakaś wieś okupowana przez Nilfgaardczyków. Słuchajcie, ja się do przodu nie chcę iść. Żeby same bitwę na dobrą sprawę. No to zapukajmy.
Meve dotarła w okolice Wierzbna. Dobrze znała tę osadę. Leżała obok Krasnego Gaju, gdzie w czasach pokoju królowa jeździła na polowania.
Zobaczysz, tam aż roi się od bażantów, głuszców i kuropatw.
Powiedziała Meve, obracając się w siodle do Gascona. Niestety, las został w międzyczasie wykarczowany. Jedyne, co po nim zostało, to ociekające żywicą pnie. Sama wieś została zaś otoczona podwójnym ostrokołem, a nad bramą powiewał sztandar ze złotym słońcem.
Sukinsyny, nawet drzewom nie odpuszczą.
Wyszeptał Gascon. Widok wyciętego lasu przygnębił królową. Krasny Gaj był jednym z niewielu miejsc, gdzie potrafiła odpocząć, zapomnieć o brzemieniu korony. Reynard wyrwał ją z zamyślenia.
We wsi jest nilfgaardzki garnizon.
Powiedział.
Warto ich przepędzić, żeby potem nie zaatakowali nas od tyłu.
Daj rozkaz do ataku. Tylko niech nikt nie zgrywa bohatera. Nie próbuje samodzielnie przedrzeć się przez ostrokół. Głupio byłoby umrzeć tak blisko domu.
Reynard pokiwał głową. Chwilę później Lyryjczycy przypuścili atak.
Niech to będzie krótka bitwa. Uff, na szczęście. No dobrze, co my tu mamy? Hmm, szukajmy miotaczy przede wszystkim. Są. Wagenburg wymienimy na Isabel chociażby.
Nadszedł czas, by wypędzić ich z naszych domów! Za mną!
Okej, nie dostaliśmy wcale tak źle. Jest, bym powiedział, nawet dobrze.
Uwaga na głowy!
A wy co robicie? Uuu, no okej, dobra. On ulepsza o jeden. Hmm. A jakie ma odnowienie? Chyba tylko jednorazowo to może zrobić. Dobra, zakończmy turę. I puśćmy sobie miotacza tutaj tym razem. Wilczy dół na tył. Czemu nie?
I tu już powinniśmy powoli od nich się odbijać. Przesuń ich, Meve. Mhm, to był niby rozkaz. Ale możemy sobie ich przechwycić albo Florenem wykończyć. To to mamy, mamy fajny wybór. A i w sumie niech idzie Oden. Koniec tury. Isbel dziesięć punktów ma.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Trofeum. W ten sposób. Hmm. I teraz jakby to puścić tą dwunastkę na śmiałków.
E, warum?
Choć ja myślę, że czemu nie? A nie możemy, bo już Floren poszedł. Kurczę. Nie wiem, czemu tak pomyślałem po raz kolejny. Ale no nic. Może kwestia tego, że po prostu pomyliłem się te dwie karty ze sobą. A tak mogło się zdarzyć. Dobra, wys wystąp, wystąp i wystąp. Atakujcie. I tu Gabor ich położy. I tych może ranić. O punkcik.
D R M S.
Czemu by tego więc nie zrobić?
Nie ma problemu.
Raz, dwa. Jeszcze kusznik był przecież. Zapomniałem. Dobra, kusznik niech tu atakuje. I puśćmy jeszcze tego kusznika.
Wystarczy jeden strzał.
Hmm, teraz.
Egroto dum anima est, spes est.
Myślę, że Werblista, Isbel i Petarda. Werblista.
Kółko to samo.
Tutaj. Przesuń ich Mewę. Nieźle. Mhm, wygraliśmy to już.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
To jest bez wątpienia. Kładziemy Isbel.
Czyń miłość, nie wojnę.
Użyjmy Isbel. Ich przenieśmy. Zaatakujmy tutaj. Użyjmy zdolności.
Marnuje się w wojsku.
Zakończmy turę. Jeden atak, dobra, ogień znowu.
Chyba coś się ulatnia.
Przesuńmy. Kusznik. I petarda na koniec. Proszę bardzo, cztery punkty im zostaną, nie no, trochę więcej, dziesięć. I to wszystko.
Rivia jest nasza! Nasza!
Oj tak, musimy tam odzyskać.
Gdy tylko opadł pył po bitwie, Meve poleciła żołnierzom sprowadzić na plac mieszkańców Wierzbna. Wieśniacy byli przerażeni, kulili się na widok broni.
Nie musicie się już bać.
Krzyknęła królowa.
Nie musicie drżeć o bliskich i dobytek. Wojna dobiega końca.
Niespodziewanie jeden z wieśniaków padł na kolana i podniósł ręce w błagalnym geście.
Truchair! Getweichman!
Meve urwała w pół słowa zdezorientowana. Wreszcie zrozumiała. To nie byli Riwowie. Tych z Wierzbna wygnano. To byli nilfgaardzcy osadnicy, których ściągnięto, by połączyli chłopskie spłachetki w latyfundium. Reinhard tłumaczył słowa nilfgaardzkich chłopów.
Mówią, że chcą zostać, że pokochali tę ziemię, że wyrzekną się cesarza i złożą ci przysięgę. Będą lojalnymi poddanymi.
Meve już go nie słuchała. Odwróciła się i omiotła wzrokiem świeżo pobielone chaty, równo ułożone narzędzia i zadbane kwietniki. Dostrzegła, że wśród słoneczników chowa się dziewczynka. Mogła mieć sześć, może siedem lat.
Pani,
Zapytał Reinhard.
co rozkażesz?
A w sumie niech to zostaną, aby nie kłamali.
Powiedz im, że mogą zostać. Ale piętnaście lat będą płacić podwójny podatek. I jeśli do wsi wróci któryś z dawnych mieszkańców, mają oddać im chatę, ziemię i wszystko, czym w międzyczasie obrodziły pola.
Nilfgaardzcy chłopi przyjęli decyzję królowej z ulgą, a żołnierze z wyraźną niechęcią. Czym prędzej opuścili wieś, ostentacyjnie odtrącając dzbany z wodą i misy z jedzeniem, jakie oferowali im osadnicy.
Ach, no ci się honorem unieśli, ale po części się nie dziwię, to jednak są żołnierze. Jednak tutaj według mnie nowi mieszkańcy chcieli po prostu wyciągnąć na nich dłoń w geście pojednania. No. No cóż.
Serlein!
Ogólnie no, problem w Wiedźminie jest taki, ogólnie w tym uniwersum wiedźmińskim, że ludzie są w porządku, tylko ten system władzy w Nilfgaardzie jest jaki jest. Taki mocno ekspansyjny, dość agresywny, no i przez to jest dużo tych wojen z Nilfgaardem, ale też no ogólnie innych wojen. No i relacje są jakie są, ale moi drodzy, słuchajcie, w tym odcinku to będzie już tyle. Następny mamy dwa garnizony do zrobienia i będziemy powoli się kierować w stronę tego miasta w Rivii po prostu. Naprawdę jesteśmy już bardzo blisko końca gry. To są jeszcze może trzy dni podwójnych odcinków i jeżeli nic się w międzyczasie nie wydarzy, nie wybuchnie, to będzie koniec tej serii. A póki co, dzięki za uwagę, dla was do zobaczenia. Jutro dwa odcinki. Hej, hej, pa, pa.